Czeski Half-Life. Tak okrzyknięto grę Kvark, którą dzisiaj pokrótce wam przedstawię. Czy to porównanie jest słuszne? Przekonajmy się. Kvark zabiera nas do fikcyjnej Czechosłowacji lat 90., a konkretniej w podziemia kopalni uranu. Jak się więc domyślacie, jednym z ważniejszych elementów będzie promieniowanie oraz służby rządowe, które chcą zataić katastrofę, a przy okazji pozbyć się świadków oraz mutantów. Brzmi znajomo? A to dopiero początek nawiązań do kultowej strzelanki od Valve. W przeciwieństwie jednak do doktora Freemana nie jesteśmy naukowcem, ale świeżym narybkiem w postaci osoby odpowiedzialnej za dbanie o bezpieczeństwo placówki. Miejsce pracy jest oczywiście radzieckim koszmarem, który sypie się na naszych oczach. Wyposażeni początkowo w klucz francuski i pistolet, wyruszamy w drogę po labiryntach podziemi oraz kopalni, by wydostać się na zewnątrz. Inspiracja Half-Life'em jest tutaj wręcz oczywista i twórcy nie zamierzali specjalnie się z tym ukrywać, począwszy od rodzajów broni, poprzez wrogów, na zagadkach środowiskowych kończąc. Samodzielną mechaniką są natomiast perki, które rozwijamy dzięki zbieranej po drodze substancji w strzykawkach, która daje nam punkty potrzebne do odblokowania poszczególnych umiejętności pasywnych, które nieco podnoszą nam ogólne statsy. W łapach dzierżyć będziemy strzelby, shotguny, karabiny czy broń energetyczną, którą musimy ładować na panelach ściennych. Kolejny ukłon w stronę Half-Life'a. Co jakiś czas natrafimy też na bossów, ale tych jest stosunkowo niewielu i więcej problemów sprawiały mi niektóre akty samej gry niż ci finalni wrogowie rozdziałów. Poziom trudności nie jest może na poziomie studia From Software, ale nawet na poziomie easy zdarzyło mi się parę razy stracić życie, głównie dlatego, że nie doceniłem przeciwników, sądząc, że można tutaj iść na pełną rzeź. Jak się jednak okazuje, wystarczy dwóch, trzech mocniejszych przeciwników, na przykład ze strzelbami, którzy zdejmą nam cały pancerz i 80% życia w kilka sekund. Dlatego każde pomieszczenie trzeba badać ostrożnie i eksplorować powoli, bo szybko możemy wrócić do poprzedniego save'a, a te są automatyczne i rozsiane na przestrzeni całej mapy, podzielone na lokacje. Tak więc w przypadku zgonu czasami będzie trzeba nadrobić kawałek mapy raz jeszcze. To, co jednak w Kvarku najlepsze, to klimat. Począwszy od podziemnych betonowych struktur, poprzez kopalnie uranu, wielkie hale górniczo-wydobywcze, na biurach kadry kierowniczej kończąc. Podobny, ale nieco bardziej grunge'owy klimat mieliśmy też w strzelance Hrot, którą też ogrywałem w ramach tej serii. Wszystko to utrzymane jest w bardzo znajomym radzieckim klimacie. Meblościanki, plakaty propagandowe czy notatki pracowników, które rzucają nieco światła na to, co wydarzyło się w placówce. Część z nich ma podnieść nieco klimat grozy, inne z kolei są napisane w typowym czarnohumorystycznym stylu. Bo i cały Kvark opiera się nieco na grotesce i lekkim mrugnięciu okiem do widza. Sam HUD czy czeski humor odnośnie bezpieczeństwa przypomina mocno Fallouta. Jest więc mrocznie, horrorowo, ale przy tym okazjonalnie absurdalnie czy wręcz zabawnie. Gra stoi na silniku Unreal, więc mamy wszystkie nowoczesne bajery graficzne, ale i tak mocno stylizowane na kanciaste twory FPS-ów z lat 90., Dla niektórych może to być zbyt kwadratowe, ale mi zupełnie nie przeszkadzało. I powiem wam, że dawno tak dobrze nie bawiłem się przy jakimś boomer shooterze. Być może dlatego, że Kvark bez pardonu nawiązuje do mojego ukochanego Half-Life'a, ale dla mnie to plus. Jeżeli już kopiować innych, to tych najlepszych. Bardzo wam polecam ten tytuł, nie jest on przesadnie długi, ale zapewnia masę zabawy.